I sobie podsumujmy, gdzie my dzisiaj byliśmy. Opowiadajcie. Taki intensywny dzień, dużo miejsc odwiedzanych, ciekawe co pamiętacie. Jakie miasto najpierw zwiedzaliśmy?
Mio- miodziarnia.
Nie, nie pamiętam, wiem, że w winiarni możecie nie pamiętać, ale inne miejsca. <laughs> No to najpierw odwiedziliśmy stolicę wyspy Kos, czyli miasto Kos. Dobra, na początku coś łatwego. E, Później pojechaliśmy w jakieś fajne miejsce. Co to było? <laughs> Jakaś degustacja, której możecie nie pamiętać. Winiarnia, winiarnia Ktima Akrani. A następnie pojechaliśmy sobie w górę, do górskiej wioski Zia. E, I jedliśmy obiadek, a na obiad między innymi w przystawkach był taki dobry serek. Ktoś pamięta jego nazwę?
No.
O, warto zapamiętać. Manuri. To był ser Manuri. E, A następnie poszliśmy na degustację, e, trochę czasu wolnego w wiosce Zia i pojechaliśmy do...
Na plaży.
Na plażę. Kto był na plaży? <laughs> Byliśmy jeszcze w tłoczni oliwy, także tam poznaliśmy historię, e, jak z oliwki p- wytworzyć płynne złoto, czyli oliwę. A następnie wyruszyliśmy w rejs. E, Był to rejs po Zatoce Kamari i odwiedziliśmy wysepkę Kastri. E, A było to przy półwyspie Kef. O, wspólnymi siłami. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kefalos, fantastycznie.